Witamy się z Wami bardzo serdecznie. Pokażę Wam szybkie zakupy, które zrobiłyśmy w dwóch sklepach. W Rossmannie Macamaka 4 z groszami. W Rossmannie.
To są
Nie, to Pepco. Poczekaj, najpierw Rossmann, poczekaj, Laura. Rossmann i Sana. Kulka. To będą spontaniczne, słuchajcie. I paluszki. Patrz, Laura, paluszki dla Ciebie wzięłam. 2 z groszami. I po, tak, poczekaj, i po 3 z groszami płatki pod oczy żelowe. Była promocja na wszystko. W Pepco kupiłam dwie parasolki. Jedną wzięłam sobie do plecaka, żeby mieć. Ona jest, słuchajcie, z 15 na 5, więc się opłacało. A druga dla Ciebie. Druga jest dla Ciebie, żebyś miała, dobra? Po 5 zł. W Pepco, zobacz, Laura. Takie skarpetki, zobacz.
Mogę? Mamo.
Laura, ale zobacz, dinozaury.
Widzę.
<clears throat> Skarpetki z zadychacza dinozaury. W Pepco sobie wzięłam do torebki jeszcze takie lusterko zwykłe, bo nie mam. I zobacz, Laura. To są fajne, patrz, Laura. Zobacz to. Widziałaś to? Takie dropsy. I to jest fajne, bo to jest podzielone na kilka takich malusich mini. 12 opakowań, więc to się nam fajnie sprawdza. Więc tak wyglądają zakupy. Pakujemy się i lecim.